Witamy na tripie w Maladze. W piątek meczyk Malagi z Teneryfą, a dzisiaj środa. Zwiedzamy pierwszy dzień. Patrzymy, jest luty dziewiętnasty, a pogoda w Maladze istnie wakacyjna. Czekamy na razie, zwiedzamy dzisiaj pierwszy dzień, ale czekamy na emocje piłkarskie. Malaga to także miasto urodzenia i twórczości Pablo Picasso. Jesteśmy właśnie pod jego domem, gdzie się wychował. Jesteśmy na punkcie widokowym w Maladze. Jeden z popularniejszych, gdzie są pocztówki z tego miejsca. Mamy wynajęte autko i jedziemy na Gibraltar. Jesteśmy na Gibraltarze, na wzgórzu gibraltarskim, którego symbolem są małpki. Wybraliśmy trasę pieszą, która nie jest naj-, do najprostszych, nie należy. No i wchodzimy już z godzinkę, półtora jeszcze. Troszkę nam zostało. Nie jest łatwo. Siema. Chcesz tą kamerkę podjebać? Wiem, że chcesz.
<laughs> Kapesníky, ty nechceš, viď?
Normalnie zabiera wszystko. Trzeba uważać, bo mi też już prawie podwędziła.
Ne, vzala mi kapesníčky.
Jesteśmy na Skywalku na Gibraltarze. Widok z jednej strony jest chmura. Nic nie widać. A z drugiej strony jest widok. No i oczywiście na szczycie jest też małpka, która podpierdziela wszystko. Dwa razy już próbowała mi się wkraść do plecaka i mi zabrać tą kamerkę. Także jeśli Artur to nagrywasz i powstał ten filmik, to dałem radę i wygrałem z nią.
Co?
Jesteśmy na jedzonku. Tradycyjne danie hiszpańskie paella.
Wow, jakie to jest gorące.
Jesteśmy przy wejściu do Caminito del Rey, jednej z większych atrakcji. No i czekamy na wejście, mamy od dziewiątej. Jesteśmy w wąwozie w około dwudziestym wieku. Albo Alonso, Caminito del Rey. Są widoczki. Alfons nie jest źle. Gdzie przyszedł, jest pięknie. Przy szlaku króla, król Hiszpanii. Widoki oddają. Pogoda troszkę nie dopisała, ale króla trzynasty.
Czy, czy, czy. Jesteśmy na najbardziej charakterystycznym miejscu w Caminito del Rey, czyli w Moście Króla. Bardzo piękny widok. Uwielbiam takie rzeczy. Pozdrawiam Artura i Kubę, twórców tego kanału. Dzięki nim mogę kręcić takie materiały dla Was. Wasz redaktor, Dominik. Jeszcze przed meczykiem jesteśmy na najsłynniejszej plaży w Maladze, Malagueta, z napisem, który jest za mną. Hiszpanie, no młodzi, grają w piłeczkę. Czuć klimacik hiszpańskiej gierki, która będzie dzisiaj wieczorem o dwudziestej pierwszej. Malaga kontra Teneryfa. Widzimy się później, pewnie już na meczyku. Elo! Mamy dzień meczowy, półtorej godzinki do meczu. Właśnie się wybieram autobusikiem, więc zaraz zobaczymy, jak dojechać. Malaga o dwudziestej trzydzieści gra dzisiaj mecz w drugiej lidze hiszpańskiej z Teneryfą. Zobaczymy, czy to jest ciekawy meczek. Teneryfa jest chyba jedną z ostatnich drużyn, więc myślę, że może być dobry mecz, że Malaga wygra ten mecz. No i taką mamy nadzieję. Spodziewam się wysokiej frekwencji na meczu, ponieważ na mecz przychodzi praktycznie pełny stadion, więc zobaczymy, jak to będzie na miejscu. Jedziemy teraz autobusikiem już na mecz. Jakieś dwadzieścia minut i będziemy przy stadionie. Jesteśmy pod stadionem Malagi, który powstał w tysiąc dziewięćset czterdziestym pierwszym roku, a modernizację przeszedł w latach dwa tysiące dwa tysiące szóstym. Odbywały też się tutaj Mistrzostwa Świata. W osiemdziesiątym drugim odbyły się tutaj trzy mecze. Jest to domowy stadion Malagi F C, która występuje w drugiej lidze hiszpańskiej aktualnie, ale w przeszłości występowała także LaLiga. Występował także tutaj Polak Bartłomiej Pawłowski, znany z łódzkiego Widzewa. Dobra, teraz szukamy sektora, bo ja nie wiem, gdzie iść. Panie są strasznie pomocni. Spytałem się, gdzie jest moje wejście, od razu mi pomógł, więc idziemy do wejścia na nasz sektor. Poczujcie klimat Hiszpanii. W ogóle ochrona nie sprawdzała mnie, czy mam jakieś pirotechniki, czy coś, co jest bardzo popularne w Polsce, jak i na innych stadionach. Tutaj jest pełen luz, nikt nie sprawdzał, czy coś wnoszę, czy czegoś nie wnoszę. Mogłem wziąć dużo, ale niczego nie mam. Wchodzimy na stadion, zobaczcie, jak to wygląda w Maladze, w drugiej lidze hiszpańskiej.
Myślę, że stadion naprawdę wygląda jak LaLiga. Idealna murawa. Trybuny się wypełniają. Miejmy nadzieję, że będzie full. Dzisiaj mecz z Teneryfą, która jest na ostatnim miejscu, więc miejmy nadzieję, że Malaga wygra i kibice poniosą zespół do wygranej. Dobra, idę poszukać swojego zdjęcia. Zdjęcia, kurwa, jakiego zdjęcia, ty pierdolisz. Swojego miejsca poszukać, ale w ogóle boisko tutaj widać z takiego bliska. Jestem na górnej trybunie, a boisko widzę, jakby było koło mnie. Że więc bramki czy coś, naprawdę widać to super. Mamy dwadzieścia minut do meczu, piłkarze się rozgrywają. Malaga jest na piętnastym miejscu w lidze, więc raczej nie idzie im za dobrze niestety, ale grają z Teneryfą, która jest na miejscu przedostatnim. Więc czekam na super emocje naprawdę w tym meczu. Jest wysoki, to jest chyba czterdziestotysięcznik, więc... Czy trzydzieści? Zaraz to sprawdzę, poczekajcie, wrócę. Wracam z informacją, jest to trzydziestotysięcznik, ale na stadion przeważnie widziałem w frekwencji przychodzi około dwudziestu do dwudziestu sześciu tysięcy, więc miejmy nadzieję, że w piątkowy wieczór zapełni się ten stadion i zobaczymy fajne emocje na boisku i na trybunach, bo widzę, że na dolnej trybunie są już rozłożone flagi i będzie pewnie jakieś flagowisko. Nagram wam to później. Elo! Są kibice gości po drugiej stronie, nie wiem, czy będzie widać, ale w bardzo małej ilości, no i ich kolory domowe to także chyba niebieskie, tak jak w Maladze, więc niestety nie widać za bardzo, ale tam w samym rogu. Przez chwilę zaznaczyli swoją obecność, lecz no było to cichutko w porównaniu do szumu całego stadionu. Jest prowadzony doping. Na dole widzę ludzi prowadzący doping. Nie wiem, czy mnie w ogóle złapali, bo doping jest żywiołowy.
Ogromne kontrowersje przy końcu pierwszej połowy. Sędzia nie podyktował rzutu karnego dla Malagi. No i chyba śpiewane klasyk polski. Ile ci dali? Albo polscy sędziowie, to wiadomo co. Sprawdźmy też, co mają w Maladze w gastronomii. Przeważnie są to jakieś ciabaty, bułki, burgery, a także popcorn. Widziałem też dużo na trybunie, że normalnie wchodzą sobie ze swoimi rzeczami, jedzeniem, jakimiś kanapkami i tak dalej, więc chipsami, więc chyba jest to ogólnodostępne tutaj, że można wchodzić ze swoimi rzeczami. Problem widzę jeden, bo nie wiem, gdzie kupić piwo. I to jest problem w chuj, nie? W większości można zamówić tu sandwicze, niestety już nie było i musiałem zamówić hot doga. Ceny to są około dziewięć do dziesięciu euro za zestawik. Ja zapłaciłem osiem siedemdziesiąt euro za hot doga i piwko. Jeszcze można oczywiście tutaj dodać sobie cebulki prażone i keczupu i tak dalej. Więc dodajemy. Testujemy hot doga i piwko. Niestety bez szału. Hot dog zimny. Nie wiem, czy dodałem jeszcze do tego jedzenia, że to w ogóle piwko bezalkoholowe tylko. I w ogóle bardzo mało kto pije w ogóle tutaj piwo. A raczej to jest cola, czy tam Sprite jakiś. Nikt nie pije piwa w ogóle i nie wiem, czy to jest jakiś mecz podwyższonego ryzyka, raczej wątpię, bo z kibiców Teneryfy jest bardzo mało. Ale piwko tylko bezalkoholowe. Dobra, wracamy na drugą połowę. Bam! Jednym ze sponsorów jest w ogóle bardzo popularne piwo w Hiszpanii San Miguel. Ale wszędzie na banerach jest zero procent. Dobra, wejdziemy jeszcze chwilę zobaczyć na trybunę dopingującą. Albo dobra, jednak nie. Albo idziemy, kurwa tam, co mnie będą kurwa, nikt mnie nie zamknie. Akurat padła bramka jeden zero dla Malagi.
Dużo bardziej technicznie tutaj grają niż w Polsce. Nie ma tej fizycznej gry, tylko jest jednak troszkę techniki. Troszkę przepychanka, ale to jest bardziej technika i granie. Uzyskanie przewagi szybkością i techniką niż fizycznością. O Jezus! I prawie gol dla Teneryfy. W części fanatycznej mamy flagowisko od kibiców Malagi. Karny dla Malagi. Zobaczymy, czy wpadnie na dwa zero. Obronił! Nie ma dwa zero. Chujowo uderzony. Co ja będę mówił? Chujowo uderzony strzał na maksa. To już końcówka meczu. Sędzia zakończył mecz. Mamy wygraną Malagi jeden do zera. Opuszczamy stadion. Znaczy w sumie ja sam opuszczam z ekipy stadionersów. Ale tutaj ludzie się jeszcze nie rozchodzą. Coś czuję, że do późna będzie zabawa po wygranej. Ostatecznie Malaga wygrywa z Teneryfą jeden do zera. Stadion zrobił na mnie fajne wrażenie, bo wysoki jest to stadion. Bardzo dobrze widać boisko z niego. Jest pionowo, schodzi się troszkę niebezpiecznie, ale super stadion. Fajny wynik dla Malagi. Umocnili się w środku tabeli. Teneryfa raczej pożegna się z drugą ligą. Widzimy się na następnym stadionie, na następnej przygodzie. Zobaczymy. Może coś jeszcze fajnego do was powiem. Na razie lecę na autobus. Siema.
Chciałem pozdrowić mamę, babcię, babci siostrę, wujka stryjecznego mojego taty,
Teściów, teściów. Nie, on teściów nie pozdrowi.
teściów, też teściów, Artura, pozdrawiam Justynę i całe koło różańcowe gospodyń wiejskich w Domaniewie i gminie Wartkowice. Pozdrawiam.
Dobra, Artur, wytnij to całe.